Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, mieszkańcy powiatu toruńskiego. Kolejny już tydzień zmagamy się z epidemią. Zmieniła ona nasze codzienne życie. Przynosi sytuacje tragiczne, przynosi ciężar odosobnienia dla wielu, ale wyzwala także dobre emocje, chęć pomocy i solidarności w potrzebie. Dziękuję wszystkim osobom, instytucjom, organizacjom, które wspierają potrzebujących, które swoim działaniem, pomocą materialną, ale też i dobrym słowem wspierają tych, którzy tej pomocy potrzebują. Według informacji z dnia wczorajszego, bo dzisiejszą będziemy mieli dopiero po godzinie 14, na terenie powiatu toruńskiego jest 18 osób chorych, zarażonych, 265 osób przebywa w kwarantannie domowej, 2 osoby w kwarantannie zbiorowej. To sytuacja, która nie wskazuje, iż nie pogarsza się stan epidemiologiczny w sposób wyraźny. Od nas, od przestrzegania zasad, tych zasad dotyczących odległości, tych zasad dotyczących noszenia maseczek, unikania niepotrzebnych zgromadzeń, zależy, jak długo ta epidemia będzie trwała. Zachowujmy zasady bezpieczeństwa dla naszego wspólnego dobra. Pragnę Państwa zapewnić, że administracja powiatowa pomimo fizycznej izolacji pracuje normalnie. Wydawane są decyzje administracyjne, pozwolenia na budowę, decyzje środowiskowe. Załatwiane są sprawy, które Państwo wnosicie do biura podawczego Starostwa Powiatowego, które przekazujecie mailowo, telefonicznie i za pośrednictwem poczty. Terminy są nieco dłuższe, bo korespondencja musi przebywać w kwarantannie, ale zapewniam, że wszystkie sprawy załatwiane są bez zbędnej zwłoki. Trwają także prace budowlane. Budujemy ścieżki rowerowe, modernizujemy drogi powiatowe. Rozpoczęliśmy budowę oddziału poradni psychologiczno-pedagogicznej w Dobrzejewicach. Budżet powiatu realizowany jest zgodnie z planem, choć nie ukrywam, oszczędnie. Przeznaczyliśmy kolejne 50 tysięcy złotych dla Szpitala Powiatowego w Chełmży na zakup środków ochrony bezpośredniej dla personelu. W ciągu ostatnich tygodni przeznaczyliśmy łącznie 100 tysięcy złotych na ten cel.
Miałem także przyjemność przekazać z programu Zdalna Szkoła 23 laptopy dla uczniów naszych szkół. Laptopy otrzymały szkoły w Chełmży, Szkoła imienia Unii Europejskiej, Zespół Szkół Ponadpodstawowych oraz Zespół Szkół w Gronowie. To sprzęt, który jest bardzo potrzebny uczniom teraz, kiedy nauka odbywa się właściwie tylko na odległość. Wielką troską otaczamy w tej wyjątkowej sytuacji domy pomocy społecznej, a mamy podopiecznych prawie 360 w 4 DPS-ach. Bardzo dziękuję pracownikom Domów Pomocy Społecznej za wielką ofiarność. Chciałem też poinformować, że rozpoczęliśmy badania na obecność koronawirusa u pracowników Domów Pomocy Społecznej. Zaczęliśmy od DPS-u w Wielkiej Nieszawce, dlatego że tam pracownicy zdecydowali się na zapobiegawczą kwarantannę 14-dniową wraz z podopiecznymi. To istotnie zwiększa bezpieczeństwo podopiecznych i pracowników, choć wymaga bardzo trudnych decyzji. Dziękuję bardzo pracownikom za podjęcie tej decyzji. We wszystkich pozostałych domach pomocy społecznej stosujemy oczywiście daleko, daleko idące środki zapobiegawcze. Powiatowy Urząd Pracy pracuje według zasad, o których już wcześniej mówiłem w ubiegłym tygodniu. Można się kontaktować osobiście, także w biurze podawczym tam zorganizowanym oraz telefonicznie, mailowo i za pośrednictwem poczty. Od początku kwietnia zarejestrowało się w naszym Urzędzie Pracy 198 osób. Chciałem Państwa poinformować, że bezrobotnych w naszym powiecie jest 3454 osoby. To jest mimo wszystko dość dużo, a ofert pracy nieco ubywa. Wszystkie osoby, które chcą skontaktować się z Powiatowym Urzędem Pracy, mogą to uczynić w sposób, o którym wcześniej mówiłem. Powiatowy Urząd Pracy funkcjonuje także w ramach tarczy antykryzysowej. Udzielana jest pomoc ze środków Funduszu Pracy. Są to pożyczki nisko oprocentowane na pokrycie bieżącej działalności mikroprzedsiębiorców. Można otrzymać 5000 złotych i ta pomoc może być umorzona po 3 miesiącach. Jest też przyznawana pomoc przedsiębiorcom na dofinansowanie części kosztów wynagrodzenia pracowników i składek od tych wynagrodzeń, jeżeli spadły obroty w wyniku epidemii.
Taką pomoc mogą także otrzymać organizacje pozarządowe i instytucje pożytku publicznego. Właśnie na wynagrodzenia dla pracowników i składki od tych wynagrodzeń, jeśli działalność statutowa ustała. Powiatowy Urząd Pracy jako jeden z pierwszych w województwie już od 2 kwietnia rozpoczął nabór wniosków na mikropożyczki. Załatwiliśmy już 187 wniosków na łączną kwotę blisko 1 000 000 złotych. Tyle pomocy już wypłaciliśmy. Od 16 kwietnia rozpoczął się nabór wniosków według kolejnych kryteriów. Wpłynęło już 25 wniosków na dofinansowanie i będziemy starali się sprawnie te środki przekazywać. Wystąpiliśmy także z wnioskiem o zwiększenie środków o 2 miliony na pomoc dla przedsiębiorców i niebawem te środki z budżetu państwa otrzymamy. Szanowni Państwo, jeśli wszystko będzie zmierzało w dobrym kierunku, to zgodnie z decyzjami władz państwowych i przy uwzględnieniu naszych lokalnych uwarunkowań będziemy starali się powracać do normalności w funkcjonowaniu administracji i jednostek powiatowych. Ale na ten czas musimy jeszcze trochę zaczekać. Oby niedługo. Jak Państwo pewnie zauważyli, nie korzystam z pokątnych usług fryzjerskich, też czekam, kiedy wszystko wróci do normy. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.